Końcówka lutego oraz marzec były niezwykle intensywnym miesiącem w Urzędzie Miasta, jeśli chodzi o zmiany na czele urzędu. Fotel burmistrza chyba jeszcze tak często nie zmieniał właściciela. Ostatnią osobą, która tym razem została jednodniowym burmistrzem, był Karol Szymczak z Osiecznicy.
Podobało mi się bardzo, bo odwiedziłem większość, jak nie wszystkie wydziały.
Pełniąca funkcję burmistrza Krosna Odrzańskiego Anna Mikołajczyk na kilka godzin oddała swój fotel, gabinet oraz funkcję Karolowi, któremu opowiedziała o roli burmistrza, ale także opowiedziała o funkcjonowaniu urzędu. Teoria szybko zmieniła się w praktykę. Jednodniowy burmistrz odwiedził pracowników krośnieńskiego magistratu, poznając specyfikę poszczególnych wydziałów.
Zaskoczyło mnie to, że jest tu tak dużo pracy i że w sumie tu aż tyle tego jest, a najbardziej mi się podobało, no tego się nie da dokładnie określić, bo wszędzie było co innego.
Każdy z jednodniowych burmistrzów mógł usiąść na fotelu dzięki styczniowej licytacji w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.